Stoi wiesz, cały ty. Masłem na dół. Ty w tej samej kurtce szósty rok. Na koncertach krzyczysz więcej czadu i nie tracisz wzrok. Jesteś lekiem na cały rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą, oto cały ty. Nie mam cały ty. Oczach znów się zapalają i dla ciebie tylko w sercu żyć. Jesteś lekiem na całe zło. Gdzie w cichej niezgodzie przyszło nam żyć.
Uważajcie, teraz tu na pewno.
Księżyca tak samo jak ten tłum na rynku. Pleciemy co kto, kto kiedy, gdzie kto. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju się. Gadu, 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 gadu.
Jest pytanie.
A teraz
Co zapakujesz w swoje śniadanie? Papier, czy folię? Papier, tak? Dwa pora, raz, dwa.
Świetnych Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. W tym miejscu należy szczególnie podziękować właścicielowi sklepu Like Bike, który podjął się renowacji rowerków dla dzieci. Poproszę o przekazanie rowerku właściciela sklepu Like Bike, pana Piotra Gdańca. Czy mogę prosić o witam ogólne rowery? Rowerek z numerem 1 zostanie przekazany pani Julii Zdziebłowskiej, tak? Proszę o przekazanie pana właściciela sklepu Like Bike. Rower z numerem 1 dla pani Julii Zdziebłowskiej. Piękny. Dominik Jóźwiak.
Rower podoba? Tak, trzymaj.
A wręcza, przypominam, że wręcza właściciel sklepu Like Bike pan
Natalia, odwróć się!
Policję czy straż pożarną. Następnie podajemy ilość ludzi poszkodowanych, żeby wiedzieli, ile jednostek przysłać. Następnie swoje imię i nazwisko. Jeżeli już zadzwonimy, przystępujemy do reanimacji. Następnie wykonujemy dwa wdechy. Odchylamy do tyłu głowę. Sprawdzamy, czy nie ma nic w ustach, otwierając delikatnie. Jeżeli ktoś się brzydzi, można się zaopatrzyć w tego typu maseczkę. Taka maseczka kosztuje około 2 zł i można ją dostać w każdej aptece, a jest na pewno o wiele higieniczniej. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania i chciałby się zapoznać ze sprzętem ratowniczym, jaki znajduje się w naszej apteczce, bądź zobaczyć, co się znajduje na
Rolniczego imienia Jadwigi Dziubińskiej w Starym Brzeszczu. Zapraszamy. I pan Piotr Gdaniec, oczywiście właściciel sklepu Like Bike, jak często wywoływany dzisiaj.
Kolejka!
Niestety nie ma dzisiejszego laureata nagrody wśród nas, ale jest rower, tak?